Wyspiarze mają to do siebie i ja chyba dlatego tak bardzo lubię wyspy, bo ja też tam zwalniam, wiesz, to jest coś takiego, że to też przekłada się to na mnie bardzo szybko, że ja chociaż ciągle mam tutaj zegarek, to jednak ja ten zegarek zostawiam, naprawdę on nie ma dla mnie znaczenia.
Tak. Tak.
Tym bardziej, że jadę y, faktycznie podoświadczać, a nie się spieszyć, no to jest ta różnica.
Mhm. Zgadzam się. Ja rok temu też miałem bardzo taki intensywnych kilka miesięcy i szukałem sobie miejsca na, na wakacje, tak po prostu chciałem się wygrzać i chciałem iść na, i chciałem, mm, żeby to była wyspa, bo mi się wyspa kojarzy z takim miejscem właśnie odizolowanym, gdzie nawet y, działa mi to na psychikę, jestem tutaj, tu są granice tej wyspy, tu się kończy ląd, tam dalej jest ocean, a to, co mnie irytuje, jest bardzo, bardzo daleko. To mi się, tak, to mi się podoba w wyspach.
No coś w tym jest, tak, wiesz co? Czasami się zastanawiam też, czy wyspa, to nam się wydają, według mnie, że wyspy są w ogóle bardzo fajne też y, nie tylko do tego, żeby spędzić tam urlop, ale też, żeby mieszkać na takich wyspach, ale to nam się, myślę, w dużej mierze tylko wydaje, bo y, wyspa też ogranicza.
To na pewno.
Nam daje spokój, kiedy my przyjeżdżamy z kontynentu na jakąś wyspę i faktycznie chcemy się wyluzować, ale w wielu przypadkach wyspa też ogranicza.
Mhm.
To też to, to są takie historie wyspiarzy, czy na Sardynii, która jest wyspą długowieczności i jest mnóstwo starszych osób. To jest jedno z pięciu miejsc na świecie zaliczanych do tak zwanych blue zone, niebieskich stref, czyli stref, gdzie żyje się najdłużej w dobrym zdrowiu, bo to jest bardzo ważne, ale to są wyspy, niektóre tak jak Sardynia, która się wyludnia, bo młodym ludziom brakuje czegoś więcej, tak?
Mhm. Mhm.
Wyspa akurat dla nich jest ograniczeniem, dla nas jest wybawieniem od tego zgiełku kontynentu, no ale to zawsze perspektywa, prawda, się zmienia od punktu siedzenia.
No tak. Jasne.
Co nie zmienia faktu, że tak, no wyspy dają dużo, dają dużo spokoju nam.
I dają też jednak trochę różnorodności, jeżeli jest ich dziewięć, tak jak na Azorach.
Ojejku, no i teraz poruszyłeś temat. <laughs> Słuchajcie, Azory to są moje ulubione wyspy na oceanie i to jest, właściwie to, to są wyspy, o których mógłbym mówić bez przerwy.
Ja wiem.
Bo pierwszy raz na te Azory poleciałem w ogóle przez przypadek. Miałem lecieć do Gruzji.
Mhm. To zupełnie inna strona świata.
Mm. Nie, to w ogóle, słuchaj, to miałem lecieć do Gruzji, ale jakoś się zadziało tak, że linia lotnicza odwołała połączenia do tej Gruzji. To była tania linia lotnicza i ja wciąż szukałem biletów, żeby jednak do tej Gruzji polecieć, bo w Gruzji, uwaga, nigdy nie byłem.
Mhm.
I, <laughs> i, i naprawdę chciałem do tej Gruzji polecieć, ale ceny biletów były skandaliczne, jak zacząłem szukać połączeniami bezpośrednimi też z Polski.
Mhm.
I znalazłem bilet do Tbilisi za tysiąc sześćset złotych od osoby w dwie strony w wakacje i powiedziałem, no nie, no to jest po prostu niemożliwe, żeby tyle kosztował bilet do Gruzji.
Mhm.
I jakoś te Azory siedziały mi w głowie. Ja je widziałem na wielu zdjęciach, na wielu filmach. Czytałem sporo o Azorach i sobie tak myślę, a sprawdzę bilety na Azory. I okazało się, że bilet na Azory kosztował tysiąc sto złotych.
W dwie strony, czyli była to znakomita cena z przesiadką w Lizbonie.
Mhm.
E, Wiesz, to są wyspy jednak daleko położone. To są właściwie wyspy w połowie drogi do Ameryki.
Jasne. Mhm. No tak.
Zresztą jedna z tych wysp, Terceira, nie Terceira, przepraszam, Faial, jest wyspą, gdzie jest pierwszy port dla ludzi wracających z Ameryki, bądź ostatni, kiedy do tej Ameryki płyną.
Mhm.
W Horcie się zatrzymują, takie niesamowicie kosmopolityczne, bardzo fajne miejsce, takie wyluzowane, wiesz, marynarskie klimaty, w ogóle dobre knajpy.
Mhm. <laughs> Lubię, lubię.
I to jest coś niesamowitego. I więc wiesz, no, na te Azory poleciałem przez zupełny przypadek, po prostu przyczynkiem był tani bilet lotniczy. Tak jak w wielu moich przypadkach i w wielu, wielu moich y, podróżach, ale... Mm, no i poleciałem pierwszy raz na te Azory, poleciałem na wyspę São Miguel, to jest główna wyspa archipelagu dziewięciu wysp.
Mhm.
E, Wyspa São Miguel, która jest wyspą szalenie zieloną, jest wyspą przepiękną do zwiedzania.
Mhm.
Jest oczywiście każdą z tych wysp przede wszystkim trzeba zwiedzać samochodem, znaczy bez samochodu nie ma szans, bo się w wiele miejsc nie dojedzie i się wielu miejsc nie zobaczy.
Okej.
Tu mi się nasuwa bardzo dużo praktycznych porad dla ludzi zawsze, bo mm, Azory, y, musimy sobie zdać sprawę, że Azory, te dziewięć wysp, y, gdzie jest właśnie São Miguel, ta wyspa główna, drugą taką główną wyspą po niej jest Terceira.
Przyjmiemy wszystkie. Mhm.
To są takie dwie bazowe wyspy na wypad na kolejne wyspy.
Mhm.
Na przykład na wyspę Pico, gdzie znajduje się najwyższy szczyt Portugalii.
Tak.
Szczyt Pico, po prostu Pico, góra, który udało mi się zdobyć.
Tak.
Wszedłem na Pico.
Gratulacje.
Tak, gratulacje z moją kondycją, to faktycznie podwójne gratulacje.
<laughs> Ale no.
Ale słuchaj, po prostu poszedłem, miałem fantastyczną przede wszystkim przewodniczkę, fantastyczną dziewczynę, Brazylijkę, która na Azorach mieszka od lat, Raisa de Oliveira się nazywa.
Mhm.
Po prostu zapamiętałem to jej imię i nazwisko, po prostu coś melodyjnego jest takiego pięknego w tym.
Tak. Tak, tak, tak.
Więc no wiesz, no prowadzi cię fajna babka na ten szczyt, no nie powiesz, że nie wejdziesz.
Mhm.
No po prostu idziesz.
Ja bym szedł. Tak.
No więc było tylko...
Zdobywałbym.
Ona tylko do mnie krzyczała siga, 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 czyli no idziemy, idziemy, idziemy.
Mhm.
No i siga, siga i wszedłem na górę. Przepiękna wyspa. Każda z tych wysp wygląda naprawdę in, inaczej zupełnie. Jest wyspa Flores, najbardziej zielona wyspa z całego archipelagu Azorów, najbardziej mokra wyspa.
Mhm.
Bardzo dużo tam jest deszczu, bardzo dużo jest mgieł mm, i bardzo dużo zieleni oszałamiającej. To są, to jest wyspa, gdzie właściwie, wiesz, na przykład idziesz szlakiem i dochodzisz do mm, takich małych jezior, gdzie na przykład spada dwadzieścia wodospadów do tego jeziora.
Mhm.
I właściwie jak zacząłem zamieszczać zdjęcia, to ktoś mi podpisał, a gdzie są dinozaury?
<laughs> Park Jurajski.
Bo to naprawdę tak wygląda. To nie są, to nie jest przesada. Te wyspy naprawdę są tak, tak bardzo zielone i przede wszystkim nie są wyspami zabudowanymi, co jest niesamowite.
Mhm. Okej.
Azory są wyspami, w których właściwie całe życie dzieje się yy, na nabrzeżu.
Mhm.
To tam są takie wioski, miasteczka, satelity takie właściwie, a całe wnętrze tej wyspy jest zielone. Te góry nie są zabudowane. Te góry są po prostu zielone, tak?
Mhm.
Więc patrzysz na te wyspy wulkaniczne i sobie myślisz, ja, że jeszcze takie miejsca są na świecie. I są, ponieważ Azory, zresztą Azory znalazły się w rankingu naszego National Geographic, w tym międzynarodowym naszym plebiscycie na dwadzieścia pięć mhm. miejsc, które warto odwiedzić w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, to między innymi były Azory. Były Azory w kategorii zrównoważony rozwój, co jest bardzo ważne, ponieważ Azorczycy niesamowicie dbają o swoją przyrodę i nie dopuszczają do, do degradacji środowiska.
Tak. Mhm.
Wszystkie te dziewięć wysp mają bardzo mało zabudowy, tam pięć procent całego archipelagu to jest w ogóle jakaś infrastruktura, więc wyobraź sobie, jak tam jest, na przykład jest mało hoteli. Głównie śpi się w domach ym, z kamienia lawowego, które wynajmuje się w serwisach, gdzie te domy się wszystkie wynajmuje.
Ekstra.
One są i na Bookingu, i na Airbnb, naprawdę można tego poszukać. Ale, i tu są właśnie, tu się zaczyna teraz moje mądraliństwo, czyli porady.
Mhm. Śmiało.
Ponieważ na tych wyspach jest tak mało infrastruktury, a więc wszystkiego jest mało, czyli jest mało lotów między wyspami na przykład.
No właśnie miałem pytać, jak się poruszać między tymi wyspami.
Więc tak, loty obsługują wewnętrzne linie azorskie, Azores Airlines jest taka, to jest ich przewoźnik, który obsługuje loty pomiędzy wyspami, ale po pierwsze są bardzo małe samolociki na dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, pięćdziesiąt osób, które latają pomiędzy tymi wyspami, więc trzeba się na taki lot załapać.
Mhm. Okej.
Po drugie, te loty nie odbywają się codziennie na wszystkie te wyspy, więc czasami, żeby dolecieć do innej wyspy, trzeba wrócić na poprzednią, przeczekać noc i następnego dnia dopiero polecieć.
Mhm.
Co się wiąże z o wiele wcześniejszą rezerwacją biletów na te rejsy.
No tak.
Druga rzecz, która sam się przejechałem na tym, to są wypożyczalnie samochodów. Jeśli nie zrobi się tego, naprawdę uwierzcie mi, na pół roku przed podróżą na Azory zostanie się bez samochodu bardzo często, ponieważ tych samochodów jest mało. Jeśli się nie zarezerwuje ich wcześniej, to ceny się robią skandaliczne wręcz wypożyczenia tych aut i cena potrafi wzrosnąć z trzystu złotych za dobę na tysiąc trzysta złotych za dobę. I niestety mnie się to trafiło, gdyż jako dziennikarz National Geographic pomyliłem nazwy wysp, a mianowicie pomyliła mi się wyspa Flores z wyspą Fayal. I zamiast zarezerwować, zdarza się F F.
Zdarza się, zdarza się.
No więc zamiast zarezerwować auto, to też taka przestroga dla was, jak będziecie tego słuchać. Zamiast zarezerwować auto na wyspie Flores, zarezerwowałem auto na wyspie Fayal. I się zorientowałem dzień przed przylotem na tę wyspę, a rezerwację robiłem pół roku wcześniej.
Mhm. Masakra jakaś.
No i to była masakra, ponieważ okazało się, że w wypożyczalniach na tej dobrej wyspie, nie dość, że na tamtej straciłem dwieście osiemdziesiąt euro za wypożyczenie tego auta na kilka dni, pieniądze przepadły, no bo na dwadzieścia cztery godziny przed nikt nie odda mi pieniędzy.
Mhm. No tak.
To na tej wyspie, na Flores, w ogóle nie było samochodów do wypożyczenia, ale w internecie zacząłem szybko googlać, żeby znaleźć jakiegokolwiek przewodnika z tej wyspy Flores.
Mhm.
Trafiłem na bardzo fajnego człowieka, który miał busa. To jest bardzo też popularne, jeśli nie masz samochodu, to wożą cię busiki, że za piętnaście euro podrzuci cię w inne miejsce, bo akurat wiezie tam turystów, czyli ciebie też zabierze.
Mhm. Okej.
No więc napisałem na WhatsAppie do niego, że przepraszam, jestem dziennikarzem National Geographic, taka niezręczna sytuacja, ale pomyliłem nazwy wysp i nie mam samochodu, ratunku.
Tak. <laughs>
I on mówi, jak to? Jesteś dziennikarzem National Geographic, pomyliłeś nazwy wysp, ha, ha, ha. No więc ha, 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 no ale pomóż. I faktycznie uratował mnie ten człowiek, ponieważ przez pierwszych kilka dni woził mnie swoim samochodem na doczepkę do innych turystów, których woził. Po prostu mnie podrzucał tam, gdzie oni akurat byli.
Jasne.
A te wyspy są tak pięknie natural-, naturalne. Tam jest tak wiele punktów widokowych, na które trzeba pojechać, żeby zobaczyć przepiękne jeziora w kalderach, żeby dojechać na początki szlaków, które są tak zielone niesamowicie.
Mhm.
Na wszystkich dziewięciu wyspach jest ponad dziewięćdziesiąt oficjalnych szlaków trekkingowych, na których wstęp jest bezpłatny. Są miejsca piknikowe, gdzie człowiek pakuje do plecaka, wiesz, przed wyjściem na szlak chlebek bolo.
Mhm.
To jest w ogóle wspaniałe, bo to jest chlebek bolo jest chlebkiem drożdżowym, lekko słodkim, z dodatkiem słodkich ziemniaków, do tego puszka sardynek, woda mineralna i w drogę.
Mhm. I w drogę.
No ale trzeba na ten szlak jakoś dojechać, no więc on mnie z tym ratował. Dopiero na ostatni dzień pobytu na wyspie Flores zwolnił się samochód jeden w wypożyczalni.
Mhm.
Udało mi się go zarezerwować, wypożyczyłem ten samochód, żeby już po swojemu. Ja lubię po swojemu.
Jasne.
Ja muszę mieć też czas, bo ja dużo filmów kręcę i dużo kręcę dronem, więc yy, yy, a propos drona, kolejna porada.
Mhm.
Jeśli chcecie filmować cokolwiek dronem i po pierwsze macie certyfikat pilota unijnego, który trzeba wyrobić na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Dzisiaj nie można kręcić dronem od tak, tylko trzeba mieć na to y, papiery.
Mhm.
Na Azorach trzeba wypełnić specjalne druki na stronach internetowych y, ich Urzędu Lotnictwa Cywilnego i zgłosić dokładnie plan lotu, gdzie się będzie, ponieważ wszystko właściwie na Azorach jest parkiem narodowym bądź rezerwatem przyrody i trzeba im... To nie jest zabronione. To też jest wspaniałe, że, ten, że te Azory nie zabraniają. Azory umożliwiają robienie filmów z drona, e, robienia mnóstwo zdjęć, wchodzenia na wszystkie szlaki, odwiedzania przepięknych miejsc z zachowaniem przyzwoitości.
Mhm.
Po prostu. Więc trzeba formalności pewne spełnić. Mówię to o tym dlatego, że dzisiaj mnóstwo ludzi uwielbia też robić filmy dronem.
Jasne. No w dobie mediów społecznościowych.
Oczywiście, ale trzeba to robić z szacunkiem do tej przyrody i z przestrzeganiem przepisów.
Pewnie.
To taka uwaga.
No dobra, Michał, no to ja ci na razie dziękuję za rozmowę, ale wrócimy jeszcze do y, tematu wyspiarskiego, no bo z Michałem no to można godzinami i godzinami, zresztą nie tylko o wyspach.
Dzięki.
Dzięki.
Byleby się ludzie nie znudzili.
Nie, nie znudzą się.
No dobra, do zobaczenia.